Cześć, cześć, siemano, z tej strony Chłopcy z Placu Wyzwań, to jest mój kolejny odcinek na kanale. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żeby tego typu filmy was nie ominęły. A dzisiaj są y, wszystkie kody do Smoq Gamesa dwadzieścia trzy, y, więc my bez zbędnego przedłużania już sobie zaczynamy. A pierwszym kodem y, jest Week cztery Secret, Secret, no i dajemy OK. No i otrzymujemy, uwaga jaką paczkę, otrzymujemy paczkę osiemdziesiąt cztery plus. Drugim kodem jest Week cztery, yy, więc pięknie. Sobie otrzymujemy, co otrzymujemy? Kolejną paczkę osiemdziesiąt cztery, więc bardzo fajnie. Kolejnym kodem jest New Up, sobie go yy, wpiszemy dwadzieścia trzy i otrzymujemy yy, dwadzieścia trzy tysiące. Dobra, jeszcze jeden kodzik, który brzmi start dwadzieścia trzy, pyk i sobie otrzymujemy paczkę osiemdziesiąt dwa, trochę gorzej, ale zawsze coś. Ale teraz myślę, że dla takiej odskoczni, y, pootwieram sobie trochę paczek. Y, tutaj osiemdziesiąt cztery, te co właśnie z tych kodów zdobyliśmy i Alexander Arnold, pięknie osiemdziesiąt siedem, y, super. Sobie trochę zaoszczędzimy tej kasy. Kolejna paczka. No i zobaczymy, jest Van Dijk. Pięknie, Van Dijk dziewięćdziesiąt. Yy, chyba najlepsza karta, yy, którą trafiłem w Smoq Gamesie dwadzieścia trzy. I tutaj też kolejny, bardzo dobrze, Milito osiemdziesiąt osiem. No i już z dwieście tysięcy sobie yy, zaoszczędziliśmy, zyskaliśmy. No i teraz osiemdziesiąt cztery Koke, więc też, yy, przepraszam, Llorente osiemdziesiąt cztery, więc też fajnie. Jeszcze tutaj osiemdziesiąt trzy sobie otworzymy. Tutaj osiemdziesiąt cztery też bardzo dobrze. Yy, sobie, to, tak jak mówię, cały czas kasa przybywa. Dobra, kolejny kod Book Finder. Pyk. No i otrzymuj, pa-, otrzymujemy paczkę osiemdziesiąt trzy, więc nieco wyżej niż tamta. Kolejny kodzik Here we go dwadzieścia trzy Secret. Wpisujemy sobie, dajemy OK i dostajemy paczkę osiemdziesiąt dwa. Kolejny sekret, y, update sekret, pyk. I czy jest ten kod? Tak, dostajemy paczkę osiemdziesiąt cztery. I jeszcze sobie otworzymy te Yy, paczki, które dostaliśmy. Jedna osiemdziesiąt cztery, ikona, ikona, Włochy dziewięćdziesiąt osiem, no i pięknie, Nesta dziewięćdziesiąt, takie filmiki mi się bardzo podobają, nawet osiągnięcie jeszcze odblokowałem, teraz jeszcze osiemdziesiąt dwa paczkę sobie otworzymy. Yy, tutaj coś mi się zlagowało i tutaj jest kolejna karta osiemdziesiąt dwa, więc dobrze. Jeszcze ostatnia paczuszka osiemdziesiąt i uwaga, osiemdziesiąt dwa bramkarz Hiszpania, to jest Soria. No i jeszcze sobie te osiągnięcie sobie weźmiemy, tylko gdzie to było? Yy, nagrody też sobie yy, za pierwszy dzień weźmiemy. Osiągnięcia tutaj są. No i sobie tutaj osiemdziesiąt trzy paczki odblokowujemy. Tutaj sobie jeszcze osiemdziesiąt cztery paczki odblokowujemy. Tutaj genialna karta, dziewięćdziesiąt lub niżej. Yy, Wykorzystaj swój pierwszy kod. No i jeszcze sprzedaj pierwszą kartę na rynku. Też sobie odblokujemy. No to to by było na tyle w tym odcinku. Yy, Jeżeli chcecie więcej takich typu odcinków, yy, więcej kodów, no to subskrybujcie kanał, klikajcie ten w czerwony przycisk, yy, a ja dam więcej właśnie tych kodzików. Trzymajcie się, cześć!